Księga rodzaju, rozdział 24. A Abraham był stary w podeszłym wieku, a Pan błogosławił mu we wszystkim. I Abraham powiedział do swego starszego sługi, w swym domu, który zarządzał wszystkim, co miał. Połóż proszę swą rękę pod moje biodro i przysięgnij mi na Pana, Boga nieba i Boga ziemi. Że nie weźmiesz dla mego syna żony z córek Kananejczyków, wśród których mieszkam, ale pójdziesz do mojej ziemi i do mojej rodziny, i stamtąd weźmiesz żonę dla mego syna Izaaka. Sługa mu odpowiedział: A jeśli kobieta nie zechce pójść ze mną do tej ziemi, czy wtedy mam zaprowadzić twego syna do ziemi, z której wyszedłeś? Abraham mu odpowiedział: Strzeż się, abyś tam nie zaprowadził mego syna. Pan Bóg Nieba, który mnie wziął z domu mego ojca i z ziemi mojej rodziny i który mówił ze mną i przysiągł mi twemu potomstwu dam tę ziemię, on pośle przed tobą swego anioła i weźmiesz z stamtąd żonę dla mego syna. A jeśli ta kobieta nie zechce pójść z tobą, będziesz zwolniony z mojej przysięgi tylko nie prowadź tam mego syna. Wtedy sługa położył rękę pod biodro swego pana Abrahama i przysiągł mu to. Potem ów sługa wziął dziesięć wielbłądów z wielbłądów swego pana i poszedł, bo miał w swych rękach wszystkie dobra swego pana. Wstał i udał się do Aram na Haraim, do miasta Nahora. I dał wielbłądom odpocząć przy studni poza miastem w wieczornej porze, w tym czasie, kiedy kobiety zwykły chodzić czerpać wodę. I powiedział, Panie, Boże mego Pana Abrahama, daj mi proszę pomyślne spotkanie i okaż łaskę mojemu Panu Abrahamowi. Oto stoją przy studni, a córki mieszkańców tego miasta wyjdą czerpać wodę. Niech dziewczyna, której powiem, przechyl proszę Twój dzban, abym mógł się napić, a ona odpowie, Pij i napoję także twoje wielbłądy. Będzie tą, którą przeznaczyłeś dla twego sługi Izaaka. A potem poznam, że okazałeś łaskę mojemu panu. I zanim przestał mówić, oto wyszła rebeka, która się urodziła Betuelowi, synowi miki, żony chora, brata Abrahama, z dzbanem na ramieniu. Była ona bardzo piękną dziewczyną. Dziewica, z którą nie obcował żaden mężczyzna, zeszła do studni, napełniła swój dzban i wracała. Wtedy ówsługa wybiegł do niej i powiedział Proszę, pozwól mi się napić trochę wody z swego dzbana. A ona odpowiedziała: Pij, panie mój, i szybko pochyliła swój dzban na swoją rękę i dała mu pić. A gdy dała mu się napić, powiedziała, Naczerpię wody także i dla Twoich wielbłądów, aby napiły się do woli. Wylała prędko wodę ze swojego dzbana, w koryto i pobiegła znowu do studni zaczerptać wodę i naczerpała dla wszystkich jego wielbłądów. A ów mężczyzna zdumiewał się nią, zastanawiając się w milczeniu, czy Pan poszczęścił jego podróży, czy nie. Gdy więc wielbłądy się napiły, ów mężczyzna wyjął i dał na jej ręce złoty kolczyk ważący pół sykla i dwie bransolety ważące dziesięć syklów złota, i zapytał, czyją jesteś córką. Powiedz mi proszę, czy jest w domu Twego ojca miejsce dla nas na nocleg? A ona mu odpowiedziała, Jestem córką Batuela, syna Milki, którego narodziła na chorowi. Po czym dodała Jest u nas dosyć słomy i paszy oraz miejsca na nocleg. I ów mężczyzna uklęknął i oddał pokłon Panu i powiedział Błogosławiony Pan, Bóg mego Pana Abrahama, który nie oddalił swego miłosierdzia i swojej prawdy od mego Pana, bo gdy byłem w drodze, Pan przyprowadził do mnie do domu braci mego Pana. I dziewczyna pobiegła, i w domu swej matki oznajmiła, co się stało. A Rebeka miała brata imieniem Laban i Laban wybiegł do tego człowieka do studni. Gdy zobaczył kolczyk i bransolety na rękach swej siostry i usłyszał słowa swej siostry Rebeki, tak mówił do mnie ten człowiek, podszedł do tego człowieka, a oto on stał przy wielbłądach u studni i powiedział do niego Wejdź błogosławiony przez Pana, czemu stoisz na dworze? Przygotowałem już dom i miejsce dla wielbłądów. Wszedł więc ów człowiek do domu i Laban rozsiodłał wielbłądy i dał słomę i paszę wielbłądom i wodę do umycia jego nóg oraz nóg tych mężczyzn, którzy z nim byli. I położył przed nim jedzenie, aby jadł. Ale on powiedział, nie będę jadł, dopóki nie przedstawię swojej sprawy. Laban powiedział, mów. I powiedział, jestem sługą Abrahama. Pan pobłogosławił bardzo mego Pana i stał się on zamożny. Dał mu bowiem owce i woły, srebra i złota, służących i służące, wielbłądy i osły. A Sara, żona mego Pana, urodziła memu Panu w jego starości syna, któremu dał wszystko, co ma. I mój Pan kazał mi przysiąc, mówiąc, nie weźmiesz dla mego syna żony z córek Kananejczyków, w których ziemi mieszkam ale pójdziesz do domu mego ojca i do moich krewnych i stamtąd weźmiesz żonę dla mojego syna. I zapytałem mego pana, a jeśli ta kobieta nie zechce pójść ze mną? Odpowiedział mi, pan, przed którym chodzę, pośle swego anioła z tobą i poszczęści twojej drodze i weźmiesz dla mego syna żonę spośród moich krewnych i z domu mego ojca. Będziesz jednak zwolniony z mojej przysięgi, jeśli przyjdziesz do moich krewnych, a oni ci jej nie dadzą. Wtedy będziesz wolny od mojej przysięgi. Przyszedłem więc dziś do studni i powiedziałem, Panie, Boże mego Pana Abrahama, jeśli teraz chcesz poszczęścić mojej podróży, którą odbywam, oto stoją przy studni wody. Niech panna, która wyjdzie czerpać wodę, a której powiem, daj mi proszę napić się trochę wody z twojego dzbana. A ona odpowie mi, i ty pij, naczerpię też dla twoich wielbłądów. Niech ona będzie żoną, którą przeznaczył Pan dla syna mego Pana. Zanim przestałem mówić w swym sercu, oto przyszła Rebeka, niosąc swój dzban na ramieniu, i zeszła do studni i czerpała. Powiedziałem do niej, proszę daj mi pić. A ona szybko zdjęła swój zban i powiedziała, pij, a twoje wielbłądy też napoję. Piłem więc, a ona napoiła też wielbłądy. I zapytałem ją, czy ją jesteś córką. Odpowiedziała, jestem córką Betuela, syna Nahora, którego urodziła mu Milka. Wtedy włożyłem kolczyk na jej twarz i bransolety na jej ręce. Potem uklękłem i oddałem pokłon panu. I błogosławiłem Pana, Boga, mego pana Abrahama, który mnie prowadził właściwą drogą, abym wziął córkę brata mego pana dla jego syna. Teraz więc, jeśli chcecie postąpić życzliwie i właściwie wobec mego pana, powiedzcie mi. A jeśli nie, to też mi powiedzcie, żebym zwrócił się w prawo lub w lewo. Wtedy Laban i Betuel odpowiedzieli. Ta sprawa pochodzi od Pana. My nie możemy Ci powiedzieć ani dobrze ani źle. Oto przed Tobą Rebeka. Weź ją i idź, niech będziesz żoną syna twego pana. Jak powiedział Pan. A gdy sługa Abrahama usłyszał ich słowa, uklęknął na ziemi i oddał pokłon Panu. Następnie ów sługa wyjął srebrne i złote klejnoty, i szaty, i oddał jej rebece. Dał też kosztowności jej bratu i matce. Potem jedli i pili on i mężczyźni, którzy z nim byli, i zostali tam na noc. A gdy wstali rano, on powiedział, odprawcie mnie do mego Pana. Jej brat i matka powiedzieli, niech dziewczyna zostanie z nami chociaż dziesięć dni, a potem pójdzie. A on powiedział do nich, nie zatrzymujcie mnie, skoro Pan poszczęścił mojej drodze. Odprawcie mnie, abym jechał do mego Pana. Odpowiedzieli, Zawołajmy dziewczynę i spytajmy, co na to powie. Zawołali więc Rebekę i zapytali ją: czy chcesz jechać z tym człowiekiem? A ona odpowiedziała: pojadę. Wtedy wyprawili swoją siostrę, rebekę, jej matkę, sługę Abrahama i jego ludzi. I błogosławili rebece, mówiąc jej: jesteś naszą siostrą, roznóż się w tysiąc tysięcy, a twoje potomstwo niech posiądzie bramę swych nieprzyjaciół. Potem Rebeka ze swymi służącymi wstała i wsiadła na wielbłądy i jechały za tym mężczyzną. Sługa ów wziął Rebekę i odjechał. A Izaak właśnie wracał od studni Lachajroj, bo mieszkał w ziemi południowej. I wyszedł Izaak na pole pod wieczór, aby rozmyślać. Gdy podniósł swe oczy, zobaczył zbliżające się wielbłądy. Rebeka też podniosła swe oczy i zobaczyła Izaaka i zsiadła z wielbłąda bo zapytała sługę, kim jest ten mężczyzna, który idzie do nas przez pole. I sługa powiedział, to jest mój pan. A ona wzięła zasłonę i nakryła się. I opowiedział ów sługa Izaakowi o wszystkim, co zrobił. A Izaak wprowadził ją do namiotu swojej matki Sary i wziął Rebekę za żonę i kochał ją. I Izaak pocieszył się po śmierci swojej matki.